Witajcie, ja jestem Aberka i dzisiaj gramy w Stumble Guys, ale w grze Minecraft, bo gramy w TNT Run, z którego tak naprawdę chyba zostało zapożyczone właśnie Honey Drop w Stumble Guys, jeżeli oczywiście się, słuchajcie, nie mylę.
Let's go! O ja cię
Jest ze mną Bobek.
Ej, to jest stary przerąbane, ci powiem, naprawdę.
I stary, ja ci powiem tak, to jest jedna z gierek, w które grałem już naprawdę mega, ale to mega, mega dawno i dopiero teraz po Stumble Guysie, wiesz co robię? Ja totalnie nie używam sprintu i stary sobie podskakuję tutaj po pojedynczych klocuszkach, coś czego kiedyś, kiedy grałem tutaj na przykład 5 lat temu, bo tak, w to się grało 5 lat temu, to stary tego nie używałem nigdy, ale tak totalnie stary nigdy.
A. <chuckles> Ale powiem ci, to jest dobry pomysł, serio. No.
Masakra. Ale uwaga, dobra, no.
Ej, powiem ci, tutaj jest ciężko, jeśli chodzi o tu obrzeża chodzić, naprawdę tu jest mega ciężko.
Ja ci powiem tak, ej, mega się jaram, że gramy w coś takiego. Ej, dobra, spadłem stary dwa poziomy. Spadłem dwa poziomy.
Dwa poziomy!
<laughs> A i w ogóle pamiętaj, bo może nie wiesz, stary, tutaj są też double jumpy.
Wytyfy. No.
Masz kilka double jumpów do wykorzystania. Ja widzę, że mam tutaj w tym momencie 5 double jumpów.
O nie! Co ja zrobiłem? Spadłem z 4 poziomy dalej, stary!
Ale tak już odpadłeś, tak już fest odpadłeś, czy...
O! Z samej góry spadłem na sam dół! Wytyfy!
Dobra, ale przegrałeś czy nie?
Co jest grane?
Ale przegrałeś czy nie?
No, przegrałem.
Stary.
Ej, uważaj, stary, bo pod tobą już nie ma nic.
O kurde, ale źle.
Pod tobą nie ma już, stary, po prostu nic.
Stary, wiem, wiem.
Jak spadniesz, to polecisz od razu na sam dół i normalnie odpadasz.
Ej, dobra, jest 8 graczy razem ze mną, więc stary może być naprawdę mega, mega jazda.
Ej, bez kitu. Może być mega ciężko, ale...
Ja wam powiem tylko tyle. Subujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich właśnie starych gierek z Minecrafta. Dobra, 7 stare osób, 7 osób, no.
Ej, powiem ci tak, nad tobą nie ma już nikogo, dosłownie.
6.
Na twoim piętrze są dwie osoby z tobą, a piętro niżej nie ma już, nie, są dwie osoby piętro niżej, więc tylko uważaj, uważaj, stary, tak.
Aha. Ej, dobra, dobra, no to stary jedziemy, no to jedziemy, dobra.
O, ktoś tu idzie blisko, jakiś tutaj...
Tutaj właśnie widzę tego typka. Nie, nie!
O!
Jestem piąty, kurczę! Okej, let's go! Moi drodzy, na tej mapce jeszcze nie graliśmy, więc zobaczmy, jak faktycznie nam tutaj pójdzie. Dobra, z tego sobie... Aha, dobra, dzięki za podkopanie. Ej, dobra, to ja sobie polecę tu na środek specjalnie, żeby zrobić dziurę, przez którą po prostu ludzie będą wpadać, stary. Co ty na to?
<chuckles> Ale jesteś mega fajny gracz, ci powiem.
Bo normalnie bym spróbował zrobić coś takiego, jak właśnie w Stumble Guys, żeby bez jakby sprintu, po prostu sobie powoli skakać, ale wiesz, mi zależy, żeby jednak...
No.
A, wiesz co, wyłączę sobie sprinta już teraz.
Ale powiem ci tutaj, tu moim zdaniem na przykład za dużo osób sprintuje. Czemu oni spacji w ogóle nie używają? Jakoś tak troszkę wolniej, tylko wszyscy normalnie tak, normalnie tutaj prują, że ja cię po prostu sunę, serio.
Ej, dobra, ja ci powiem tak, widzę, że już dwie osoby odpadły, a ja teraz będę właśnie przyjmował taką taktykę, że będę sobie mega, mega, mega powoli skakał i sobie patrzył, jak to będzie tutaj mi wychodziło, wiesz, tak powolutku, tak tutaj do przodu, Tak, o, pojedyncze klocuszki będę zgarniał.
O. No w sumie jest naprawdę spoko taktyka. Ja najbardziej nie lubię, jak ktoś mi przed ekran wyskakuje i nagle tak, wiesz, chce mnie podkopać.
Tak, a ty się tego totalnie nie spodziewasz, nie?
To
To jest absolutnie...
No, to jest bardzo niemiłe.
Okej, let's go! Dobra, mapeczka, widzę tutaj Bobka Minecraft, Bobka Minecraft.
Let's go!
Cześć Bobek, podkopałem cię, czy nie podkopałem cię?
Jestem! Nie, no co ty zrobiłeś, chłopie?
A, muszę podkopywać Bobka Minecraft. Dobra, tutaj sobie skaczę.
Nie, nie można tak robić.
Ej, to... No, już spadłem jedno niżej.
<chuckles> Oliwa sprawiedliwa, ktoś cię podkopał.
<laughs>
<chuckles>
No drugi mnie pod... Jezu, dobra, ej nie, to ja stary przyjmuję inną taktykę.
To jest grane.
Będę sobie tutaj mega, ale to mega powoli No próbował mnie teraz podkopać, dziad. No, widzę co próbujesz zrobić.
Ja cię sunę, ale to jest mega Ja?
Ale lamus.
Nie, nie, ktoś inny.
Nie, jakiś dziad stary tutaj jest, no.
<chuckles> Dziad z lasu.
Ej, to może być jakiś widz, bo to stary jest Hanix, więc to może być na przykład Hania.
No mi się wydaje, że tutaj są ogólnie widzowie, bo co jakiś czas mnie ktoś tak specjalnie wyprzedza i shiftuje przede mną, więc wiesz.
Ej, serio, mam wrażenie, że to mógł być widz, bo on celowo się na mnie jakby uparł. On ewidentnie nie chciał stary innych graczy atakować, tylko mnie, więc dość dziwne to było, naprawdę.
No.
Ej, ktoś ma w ogóle skina praktycznie jak Elviso.
Tak wiesz, za wszelką cenę rozwalić youtubera.
Dobra, lecę sobie stąd, lecę sobie na to.
O nie, spadłem. Ale jeszcze nie odpadłem.
Polecę sobie teraz po tym. Dobra, jeszcze nie odpadłeś? Bobek!
Jeszcze nie odpadłem, to jakiś mój chyba rekord.
To jesteś jak talent, jesteś młodym talentem, powiem ci szczerze, w tą gierkę, no nie?
<chuckles> No, powiem ci naprawdę, ucz się.
Dobra, z tego sobie skaczę na to, z tego sobie na to, z tego sobie na to, tutaj na to.
I 9 osób już, to jest mój rekord! Co jest grane?
Dobra, z tego sobie tutaj na to, okej, tutaj powolutku, tu...
Ja cię sunę.
<gasps> O kurde, dobra, ale żyję, ale żyję.
Ja robię swój rekord, stary, życiowy, normalnie.
Dobra, okej, z tego sobie tutaj na to skoczymy.
O nie! No i odpadnę.
I teraz, dobra, ja mam 5 osób, stary, ja mam jeszcze 5 osób.
<chuckles> Odpadłem jako szósty.
Dobra.
O, będziesz w finale, chłopie, finał! Zaraz będzie.
Dobra.
O! Ktoś napisał, pozdrawiam Abrę i Bobo.
No nie!
Hanik, pozdro.
Właśnie widzę, ale jestem top 2! Jestem top 2!
Dawaj!
Kto wygrał?
Jesteś?
Jestem drugi!
O, nice!
Nie! Okej, let's go! Tutaj fajne jest to, że mamy 12 graczy, a nie 24, a mamy mega dużą mapkę, więc może być naprawdę mega ciekawe.
Let's go! Tak, to jest spoko.
Proszę mnie nie podkopywać, proszę mnie nie podkopywać, no.
Aha, ja już spadłem jeden piętro w dół. Ej, ja cię sunę.
A w ogóle ten Hanix to faktycznie był widz, który próbował nas podkopać, no nie?
I pozdrawiamy serdecznie, albo Wicka, bo to nie wiem.
Więc pozdrawiamy bardzo serdecznie. <laughs> Ale podkopywanie biednego Aberki to nie jest najlepsza chyba rzecz na świecie.
Ej, to jest Wicka czy Wic, jak myślisz, chłopie?
Nie no, ja myślę, że to może być stary Hania, po prostu imię Hania, no nie? Czaisz.
A, no tak może być, więc to jest Wicka, pozdrawiam serdecznie.
Stary, ale ja nie wiem, ja nie mam pewności.
Ej, powiem ci, ta giereczka mi się o wiele bardziej podoba w 12 osób, bo mogę wreszcie potrenować to chodzenie, a nie normalnie zdedam jak taki lamus najgorszy.
Znaczy i tak jakby jesteś lamus, rozumiesz, no nie?
Aha, Dzięki, no tak miło.
Więc to nie ma znaczenia, stary, czy jest 20 graczy, czy 24, czy 12.
Oho, no spoko.
I patrz, w ogóle jeszcze nikt nie odpadł, więc faktycznie jest chyba stosunkowo łatwiej tutaj grać, no nie?
No, to mi się wydaje, że jest łatwiej, choć może być nagle taki moment, że dużo osób poodpada. Ej, a ty jesteś jeszcze u samej góry jesteś?
Tak, może być. Pytanie, ile tu jest po prostu platform. Tak, stary, jestem na samej górze i mam tutaj jakiegoś typeczka. Zostałem sam na samej górze.
Na pewno pod tobą są. O, najsik. Tu powiem ci, piętro już niżej, to już jest naprawdę mało tych platform, jak mam być szczery, no, ale nie jest tak źle.
Ja mam jeszcze tutaj tak naprawdę po czym skakać. O kurde! Spadłem na samiusieńki dół! A byłem na samiusieńkiej górze, stary.
Co? Ja cię sunę, co ty stary zrobiłeś?
Ej, dobra, to przynajmniej idę na środek, idę przynajmniej na środek, żebyście wy wszyscy pospadali, jak już będziecie tutaj lecieć, nie?
Aha, dzięki, no spoko, wiesz, to tak powiem ci, naprawdę jesteś miły, miły, miły.
Widzę, że tutaj Yuri 2007, jakoś tak jego nick jest, on robi w ogóle bardzo dobrą rzecz, ja też to zrobię.
Abra.
Będę tutaj biegać idealnie, żeby zrobić olbrzymią dziurę na samym środku, stary. Olbrzymią dziurę robimy dla was, no.
Aha, no to spoko. O, gracze odpadają, to mi się już podoba, naprawdę.
Dobra, no, dwie osoby odpadły, dwie osoby. Szkoda, że ty nie odpadłeś, tak się składa, wiesz, strasznie mi przykro, no.
No. Ej, wiesz, co ci powiem, jestem prawie u samej góry, przed.
Dobra, 8 zostało.
Ej, dobra, 8 graczy.
Dobra. Tak, bo oni do tej dziury wpadają prawdopodobnie, tak mi się przynajmniej wydaje, no.
No i to mi się podoba, czyli nie ma co biegać po środku w takim razie mi mówisz.
Dobra, to jest jakiś chłop.
Dobra, ile osób zostało jeszcze?
Stary, 8 osób jest napisane, no.
No, to tak trochę dużo.
Dobra, let's go. Okej, z tego sobie na to skoczymy, z tego na to, z tego na to.
Ej, ja powiem ci, tam jest O nie, to już brakuje mi ten planszy. Dobra, już mam lipę, już mam naprawdę lipę wielką.
O kurde. O kurde. Ej, dobra, 4 osoby zostały, stary. 4 osoby są w tym momencie.
Ej, ja cię sunę, co tu się dzieje?
A tu widzę, że gość mega ogarnia, bo robi dokładnie tak jak w Stumble Guys, że wiesz, że tak mega, mega wolno sobie podskakuje i sobie psuje te klocuszki, no.
O nie, jedno piętro i jedno w dół skoczyłem! Jestem na przedostatnim.
Ej, dobra, stary, 4 osoby, z czego 3! 3! Jesteśmy sami z jakimś typem, rozumiesz to?
Co?
Czy ty odpadłeś?
Weź go podkop. Nie, jestem na samym dole teraz, dawaj go podkopujemy. Gdzie on jest?
Dobra, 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 widzisz go? Widzisz go? Jest tutaj bliżej mnie jest, no.
Tak, widzę go, poczekaj, ja polecę na niego tak chamsko, poczekaj, poczekaj, ale nie, nie
Wiesz co, ja nie mam jak się tam do was dostać, powiem szczerze, wiesz, w tym momencie.
poczekaj, ja już tam się postara. Spadł! Ja też!
Tak! Wygrałem!
Wygrałeś!
Jestem pierwszy, a Bobek jest numer 2!
Let's go! <laughs> No!
Dobra, i w takim razie lecimy, mamy 24 graczy, więc może nie być S, ale tak czy inaczej, ja mam tutaj pomysł, słuchajcie, jakby tutaj tak poodcinać tych ludzi.
O stary, spadłem na sam dół, spadłem.
O kurde. Ej.
Ej, co to jest? Ta mapa jest mega dziwna, stary. I na przykład piętro niżej nie ma po jednej stronie w ogóle niczego. Co tu jest?
Jak to jest możliwe, stary? Jak to jest możliwe, że nie ma niczego?
Ej, no chłopie, no zobaczysz, że tutaj, zobaczysz, jak spadniesz w dół, to nagle są takie momenty, że w pewnym miejscu po prostu nie ma naprawdę niczego. No zobaczysz, stary.
Ej, serio? Dobra, ja ci powiem tak, już dwie osoby odpadły chyba, więc trochę beka, szczerze mówiąc.
No. Ej, tak, bo jak polecisz jedno pięterko w dół, to się może okazać, że po prostu pod tobą nic nie ma i spadasz na sam dół, tak po prostu, taka beka.
Aha, dobra, widzę, pode mną dosłownie nic nie ma. O kurde, jestem na samym dole.
Ej.
Mhm.
Ej, no ja tak samo od razu, stary, fajna gra, nie?
To fajnie.
Nie ma co.
To fajnie.
Ja tu w ogóle odgrodziłem sobie jedno i biegam bez... O nie, ktoś tu do mnie przyszedł, to za lamus najgorszy.
Dobra, tu jest typo, próbował się uratować. Ej, gdybyśmy my ogarniali tą gierkę, wiesz, częściej w nią grali, byśmy używali tych double jumpów i tak dalej, no to byłoby nam znacznie łatwiej.
No.
A w tym momencie, stary, mamy mega, ale to mega przypał.
Tak.
Dobra, okej, tutaj mam typa, tutaj mam typa.
Dobra, ej, powiem ci naprawdę, 15 osób jeszcze na ta... O nie, ktoś tu do mnie przyszedł!
14 osób, no.
No i mi przeszkodzi ze wszystkim.
Dobra, 13. Ale przegrałeś, czy nie?
Lamus najgorszy. No nie przegrałem, ale gościu tutaj przyszedł i będzie mi tutaj skakać po moich klockach.
Nie! 10! 9!
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Przegrałem!
Mamy w najmniejszą mapę.
Jak my mamy zagrać w 24 osoby na tak małej mapie?
Tak.
Nie! Stary, ja idę w róg.
Najmniejsza mapka w TNT Jumpie.
Ja po prostu idę tutaj w róg. Nie! Ej, dobra, moim zadaniem jest zostać jako ostatni na górze.
Okej, o nie, piętro na samym dole jest taka strasznie wielka, stary, ta mapa, naprawdę.
Mhm. Aha, widzę, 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 ale w ogóle są tylko 3 platformy, znaczy 3 piętra jakby, nie?
No. Tak, są tylko 3, no i o, kogoś podkopałem, let's go!
Dobra, z tego na to, z tego na to.
Ale Bobek jest sprytny i wiesz co, robię tą twoją taktykę, że cały środek wywalę.
Okej, dobra, stary, wywal mi środek, no, żebym ja nie miał gdzie tutaj skoczyć, no.
O nie, to ja, no to niezły wywaliłem środek. No to z siebie wywaliłem środek.
Dobra, 16 stare osób zostało, więc tak całkiem jeszcze sporo bym powiedział.
No, więc całkiem sporo, a pod tobą, stary, całkiem mało platform, ci powiem, serio. Ej, szybko tam do boku, stary, biegnij, bo będziesz miał naprawdę trochę niemalusieńki, nawet powiem ci, problemy.
Dobra. Wow.
O, ej, ty jesteś naprawdę w to.
Dobra.
O, udało się, dobra. I jak tam? Ile? 5 graczy już tylko. Dawaj, Abra, jak naj...
Stary, 4 graczy, 4 jest, no.
4, 4, 4, 4, 4 i stary.
No nacisnąłem podwójną spację, dlaczego to tak...
No co?
Ale nacisnąłem! Obiecuję, że nacisnąłem.
Bez kitu, ja to widziałem.
No patrz, no cały czas. I teraz działa. Jezu! Ciupapy munianio! Double jump!
Let's go.
Dobra, idę podkopać tutaj Bobka.
Ej, powiem ci, ta mapka też jest.
Cześć Bobek, cześć Bobek, cześć Bobek. Czy spadłeś? Nie, idę tutaj podkopywać Bobusia.
Nie, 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 ja ci nie dam. Ja... No i ktoś mnie podkopał.
Oj, Bobuś spadł! Całe szczęście, że Bobuś spadł, bo Bobuś to mój największy życiowy rywal.
No i o tak. Aha, aha.
Tak, tak, tak.
I dobra, double spacja ewidentnie, stary, nie działa.
W grze TNT Run Stumble Guys.
Double spacja ewidentnie nie działa, ci powiem.
No stary, jest tak zbagowana, mam wrażenie.
Zgłaszam, tak, moim zdaniem jest mega zbagowana, dzięki niej, no nie, ja jestem już na samym dole.
No, totalnie, totalnie.
Jako pierwszy gracz jestem na samym.
Gratuluję użytkowniku! Wygrałeś nowego iPhone'a, zostałem podkopany właśnie.
O, dzięki, to fajnie. Powiem ci, na samym dole nie warto jak coś spadać, bo nie polecam jak coś, więc jakbyś chciał, to nie polecam.
Dobra, dobra stary, będę pamiętał, będę pamiętał. Skoro nie polecasz, to stary zapamiętam, no.
Dobra, to sobie tam lepiej sobie tam zostań u góry, bo w razie czego wiesz, jakichś problemów albo... Ej, tu jest ewidentnie widz, który chciał mnie podkopać!
A jaki ma nick? Jaki ma nick?
Ewidentnie!
Nie wiem, ale takiego czarnego skina. Ej, to jest...
Ale stary, tutaj widzów jest naprawdę dużo, więc szczerze nie dziwi mnie to w ogóle.
Ej, no... Naprawdę, bo oni tak specjalnie, wiesz o co chodzi, nie? Bo oni są tacy śmieszni, tak.
A, bo odkopię youtubera! Tak, tak, tak.
Tylko ten youtuber nie nagrywa w ogóle w tym momencie, więc no.
<laughs>
I mnie podkopał ten typ! Ja cię sunę!
Dobra, mamy 13 osób. A, bo ty odpadłeś. Okej, dobra.
Tak, bo mnie chłop podkopał.
Dobra, okej. No mnie też w sumie, ale przeżyłem, więc nie będę tutaj akurat płakał, bo póki co jeszcze żyję.
Blacker.pl! Nie, Maja to jest.
Dobra.
Maja 99. No powiedz mi, że to nie jest Wicka.
Widzę Maję. No to na milion procent jest widz.
Powiedz...
No.
<laughs> No, tak mi się wydaje. Uważaj, uważaj, bo ktoś cię chce podkopać. Mega blisko byłeś, naprawdę.
Widzę, widzę.
Ej, nie, ja wiesz co, ja bym chciał przeszkodzić tej Mai teraz.
Dobra. O Jezu, ale tu jest dużo bloczków, patrz! 7 osób, a tu milion bloków mam jeszcze.
Ej, bez kitu!
Ej, to muszę go oddzielić.
O, Maja odpadła.
Muszę oddzielić tych typów tutaj od tych bloczków, no nie?
<chuckles> No, nie wiem, czy się uda, ale możesz spróbować, tak ci powiem. 5 graczy!
Dobra.
Do, o, widzisz?
No co? <laughs> No, widzicie tą grę? I powiedzcie mi, że ta gra nie ma błędów. No to jest niemożliwe, co się teraz stało.
Ja